Witajcie widzowie! To jest Mercedes G L E trzysta pięćdziesiąt D E. Bardzo długie oznaczenie, rozwiniemy je za chwilę, natomiast zacznijmy od tego, czym w ogóle jest Mercedes G L E. Jest to druga generacja średniego suwa Mercedesa, chociaż tak naprawdę piąta generacja, dlatego że pierwsze G L E było niczym innym jak tylko gruntownie przestylizowanym ostatnim Mercedesem M L, którego znamy od połowy lat dziewięćdziesiątych i który miał wcześniej trzy generacje. Zatem średni S U V Mercedesa, literka E sugeruje, że jest to odpowiednik klasy E, ale według mnie jednak do klasy E trochę mu brakuje, o czym więcej opowiem w trakcie jazdy. Ten samochód oczywiście mam na teście dzięki Zacharowi, którego pozdrawiam, i odstawiam go właśnie do Warszawy, więc będzie to raczej krótkie spotkanie z tym Mercedesem. O tym, jak dużym samochodem jest Mercedes G L E z zewnątrz, najlepiej świadczy fakt, że stoi on na dwudziestojednocalowych kołach, a te koła wcale nie wydają się być aż takie duże, zwłaszcza że chociażby z tyłu trzysta piętnaście na czterdzieści wielkość opony, a popatrzcie, ile tego mięsa nad tą felgą jeszcze jest. Naprawdę jest na czym jechać i jest z czego korzystać w sensie komfortowym. Offroadowym raczej niekoniecznie, bo samochód jest dosyć niski, ma bardzo nisko schodzące też zderzaki z przodu i z tyłu i jeszcze do tego ma dołożone progi, po których dość wygodnie wsiada się na przednie czy też tylne siedzenia. Najciekawsze jest jednak to, co znajdziemy pod maską tego samochodu, czyli zestaw hybrydowy z możliwością ładowania z gniazdka, czyli jest to hybryda plug-in. Hybryda plug-in o całkiem dużym zasięgu elektrycznym, bowiem nad tylną osią znajduje się duży zespół bateryjny, ponad trzydzieści kilowatogodzin. Z przodu natomiast jest silnik elektryczny, który ma sto trzydzieści sześć koni i silnik spalinowy, który tych koni ma sto dziewięćdziesiąt cztery, ale to nie jest trzylitrówka, jak sugerowałaby w obecnej nomenklaturze Mercedesa ta wartość trzysta pięćdziesiąt D E na tylnej klapie. Jest to dwulitrowy diesel plus właśnie ten motor elektryczny, co sprawia, że w tym momencie to oznaczenie trzysta pięćdziesiąt ma tak naprawdę tyle wspólnego z rzeczywistością, co oznaczenia na czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, sześćdziesiąt pięć na Audi T D I czy T S I. Po prostu tak sobie wymyślili, damy mu trzysta pięćdziesiąt pod maskę dwulitrowego diesla i tak nikt tam nie zagląda. No chyba taka jest właśnie niestety obecnie kolej rzeczy. A wnętrze zaczniemy omawiać od tego pomniejszonego właśnie o te sto czterdzieści litrów bagażnika. Jak widzicie, w zasadzie nie widać, żeby on był gdziekolwiek pomniejszony. Tak naprawdę stracił tylko tutaj niewielką skrytkę z lewej strony i nie mamy możliwości w żaden sposób podniesienia tej podłogi. To właśnie tutaj było te sto czterdzieści litrów, które w tej chwili zajmuje zespół bateryjny trzydzieści jeden kilowatogodzin. To wydaje się być naprawdę dużo, bo i w istocie tyle jest. To jest praktycznie taka sama pojemność, jaką ma w pełni elektryczny Volkswagen e-Up. W przypadku tego ważącego grubo ponad dwie tony średniego suwa Mercedesa, taka pojemność baterii pozwala mu pokonać w trybie w pełni elektrycznym według producenta około stu kilometrów. Ja dzisiaj rano miałem baterię załadowaną w sześćdziesięciu procentach i udało mi się na niej pokonać czterdzieści dwa kilometry.
Co i tak uważam jest naprawdę niezłym rezultatem, biorąc pod uwagę, że temperatura powietrza dzisiaj rano wynosiła około sześć stopni koło Krakowa, a ja włączyłem od razu ogrzewanie, podgrzewanie foteli i nadal ta bateria wystarczyła, żeby w normalnym, zupełnie nie jakimś super ekonomicznym trybie te czterdzieści dwa kilometry pokonać. Plus dla Mercedesa naprawdę to się sprawdza. Kiedy otwarłem drzwi i wsiadłem pierwszy raz do tego samochodu, poczułem się jak w Mercedesie. A to jest uczucie, którego nie miałem już od bardzo dawna w nowym samochodzie z gwiazdą na masce. Ten samochód tak jakby wraca do dobrych tradycji Mercedesa. No bo tak, mamy tutaj jasne wnętrze, ok, z dużą ilością ciemniejszego materiału, ale on nie jest czarny, on jest popielaty. Mamy tutaj dużą ilość drewna, nie mamy przesadzonej, no dobrze, mamy przesadzoną, ale już nie do takiego stopnia jak jeszcze niedawno we wszystkich Mercedesach ilość srebrnych dodatków. No bo dlaczego na przykład panel sterowania siedzeniami nie ma czarnego tła? Dlaczego przełączniki od sterowania ogrzewaniem siedzeń nie są czarne? Przełączniki od szyb nie są czarne? Ten kontrast czarnego z jasnym wnętrzem robiłby dużo lepsze wrażenie niż tak jak mamy w tym momencie nadal dość duże naładowanie tymi elementami srebrnymi. Na szczęście nawiewy w G L E, co akurat jest ponoć ukłonem w kierunku rynku amerykańskiego, nie są już tymi okrągłymi, takimi odpustowymi turbinkami, tylko bardziej takimi prostokątami, które wyglądają o wiele, wiele lepiej. Także to już jest to, co sprawiło, że naprawdę odbieram ten samochód bardzo pozytywnie. Poza tym wszędzie mamy skórę. Skórę mamy na desce rozdzielczej. Oczywiście zapewne jest to taka plastikowa krowa. Skórę mamy na schowku, skórę mamy na dolnej części tutaj deski, skórę mamy na boczkach. Tu nigdzie nie ma twardych elementów takiego zwykłego plastiku. No może tutaj są, ale one znowu są srebrne, one znowu mają taką stylizację wprowadzać. Czy jest to fajne? Nie do końca jestem przekonany. Bardzo dobra jest też jakość wszystkich tych elementów, przełączniczków. Jest tylko jedno zastrzeżenie z mojej strony. Przełącznik do podwyższania, obniżania poziomu samochodu, on ma tutaj niewielki luz i on nie wygląda zbyt estetycznie. Co jest jedną, jedyną chyba taką dziwną rzeczą w tym aucie, to ten element tutaj. To jest taka forma właściwie tylko i wyłącznie podpórki pod nadgarstek, kiedy poprzez gładzik sterujemy ekranem głównym infotainment. A jak już jesteśmy przy ekranie głównym infotainment, jest on połączony z zegarami i jest on prawie że wtopiony w ten daszek, w tą deskę rozdzielczą, ale gdyby był tak minimalnie cofnięty, gdyby jednak to było tą górną krawędzią, nie mielibyśmy już tutaj tej przestrzeni, w której zbiera się kurz i która na pewno nie przejdzie testu białej rękawiczki. Ostatnia rzecz, na którą już minimalnie dosłownie ponarzekam, to te jasne również fragmenty kierownicy. One również lepiej by wyglądały, gdyby były wykonane z takiego lekko miękkawego plastiku jak jej tył. Fajna natomiast jest forma tego schowka, który również pokryty jest drewnem. Przypomina to odrobinkę chlebak, ale jest to jak najbardziej pozytywne skojarzenie w moim przypadku.
Otwieramy ją, mamy tu dwa bardzo duże cup holdery, ładowarkę indukcyjną, gniazdo dwanaście woltów, dwa gniazda U S B C. Tutaj jeszcze mamy dodatkowe dwa cup holderki, chociaż ten drugi jest taki trochę jak na espresso. Tak czy inaczej, całość wnętrza tego samochodu sprawia absolutnie fenomenalne wrażenie i ja naprawdę dobrze się w tym samochodzie czuję. On naprawdę bardzo fajnie jeździ, chociaż o tym opowiem Wam już za chwilę, bo również nie idealnie. Zanim zajmę miejsce na tylnej kanapie, chcę zwrócić Waszą uwagę na jeszcze jeden detal. Tylne klamki również obsługują bezdotykowy dostęp do samochodu, co jest naprawdę wygodne i o czym wielu producentów samochodów nawet w tym segmencie zapomina. Przecież nieraz chcemy się dostać po prostu do tyłu, nie wiem, przełożyć fotelik dziecięcy z jednego auta do drugiego, czy po prostu zacząć pakowanie od składania tylnej kanapy. Po co mamy więc otwierać przednie drzwi i dopiero przechodzić do tylnych, zwłaszcza że w tym przypadku te drzwi są naprawdę długie. Chwytamy za tylną klamkę, auto się otwiera i możemy się dostać do środka. A w środku miejsca na pewno nam nie zabraknie. W tym momencie przedni fotel jest ustawiony tak jak pode mnie. Miejsca jest prawie że dwie dłonie do tego dosyć twardego, tradycyjnie dla Mercedesa, oparcia. Mamy oczywiście siateczkową kieszonkę. Tylni pasażerowie są w tym egzemplarzu G L E naprawdę nieźle dopieszczani, bowiem mają elektrycznie regulowane siedzenia, podgrzewane, niestety niewentylowane. Mają również osobną dwustrefową klima-, klimatyzację, osobne nawiewy na tunelu środkowym i osobne nawiewy na słupkach samochodu. Osobne lampki do czytania z każdej strony, haczyki do powieszenia ubrań i ogromne okno dachowe, które sięga aż za głowę tylnych pasażerów. Do tego zagłówki w tym konkretnym egzemplarzu mają dodatkowo dołożone takie podusie, które sprawiają, że wyspanie się w tym samochodzie nawet z tyłu jest jak najbardziej możliwe. Będąc jeszcze tutaj z tyłu, pragnę zwrócić Waszą uwagę na jeszcze jedną rzecz, na to, jak dużo można zrobić ze środkowym siedzeniem tylnej kanapy. Przede wszystkim tym srebrnym guziczkiem możemy sobie je otworzyć. W ten sposób otrzymujemy bardzo szeroki, duży podłokietnik z dwoma podgumowanymi miejscami, na których możemy spokojnie położyć telefon. Dodatkowo tu jeszcze jedną taką skrytką, w którą możemy, nie wiem, wsunąć jakiś uchwyt do tabletu na przykład. Dodatkowo jeszcze podnoszony tutaj jest schoweczek, w którym są dwa gniazda U S B C i miejsce, w którym możemy, myślę, zmieścić na przykład niewielki portfel. Ale to nie wszystko, bo środkową część kanapy można całkiem złożyć i to jest to, na co zwracałem uwagę ostatnio, bodajże chyba w Audi A cztery jeszcze w Autocentrum, czyli kładziemy ten środek siedzenia i dostajemy nieograniczoną przestrzeń. Możemy przewieźć długi, ale też wysoki przedmiot, na przykład pudełko z telewizorem albo w zimie deski snowboardowe, które do standardowego otworu na narty nie zmieściłyby się. Biorąc pod uwagę gabaryty tego samochodu, myślę, że bez problemu powinien on przejść test Kamila. Sprawdźmy to. Samo odsuwanie siedzenia odbywa się dużo szybciej niż w samochodach konkurencyjnych, chociażby chwalonym przeze mnie tak nie tak dawno Volvo.
I tu małe zaskoczenie. Próg pod plecami jest naprawdę duży. Jest on w zasadzie taki jak na przykład w Porsche Cayenne i zaliczenie testu Kamila w przypadku Mercedesa G L E można uznać co najwyżej za warunkowe, takie minus minus trzy. Kiedy dowiedziałem się, że pod maską auta, które na tylnej klapie ma napisane trzysta pięćdziesiąt, jest tylko dwieście, czyli tylko dwulitrówka, to uznałem, że to już jest naprawdę przegięcie z Mercedesa strony. No jak dwulitrówka? Jeszcze jak mamy oznaczenie tam C dwieście pięćdziesiąt, a pod maską jest jeden osiem, no to jeszcze mogę to gdzieś tam zrozumieć. Jak mamy oznaczenie trzysta pięćdziesiąt D, a pod maską jest trzylitrowy diesel, też od biedy, ale dwa litry, cztery cylindry i trzysta pięćdziesiąt na tylnej klapie. I to niestety się czuje. Kiedy się jedzie tym samochodem, kiedy mamy naładowaną przynajmniej w części baterię, w zasadzie nie ma to znaczenia, jaki silnik będzie pod maską, czy cztero-, czy sześciocylindrowy, bo motor elektryczny bardzo dużo momentu obrotowego dodaje, ma go aż czterysta, czterysta równe newtonometrów, podczas gdy ten dwulitrowy diesel ma go czterysta czterdzieści, więc w zasadzie dostajemy drugie tyle. Ale, y, no, mamy jednak do czynienia z tym podwójnym napędem. W momencie, kiedy kończy się nam paliwo w baterii, sok w baterii, po prostu energia, samochód przestaje być dynamiczny i to niestety się czuje, zwłaszcza przy wyższych prędkościach, tak jak jadąc już w tej chwili do Warszawy praktycznie cały czas przemieszczamy się siódemką, chyba że widzicie w tym momencie przebitki z tego dość znanego punktu mostu w Białobrzegach w ciągu starej trasy numer siedem. Specjalnie zjechałem, żeby tam nagrać te kilka ujęć z zewnątrz tego samochodu. Wtedy no, ta, ten brak mocy nie jest odczuwalny, bo jedziemy, prawda, siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę. W momencie, kiedy jedziemy trasą ekspresową, kiedy ze stu dwudziestu do stu czterdziestu przychodzi nam przyspieszyć, jednak ten silnik musi redukować do szóstego, czasem nawet do piątego biegu, wskakuje na wysokie obroty i od razu spalanie rośnie gdzieś w okolice szesnastu osiemnastu litrów. No i właśnie, spalanie. Jak ruszyłem tym samochodem, no to te pierwsze czterdzieści dwa kilometry okupione były spalaniem zero litrów i około trzydziestu pięciu kilowatogodzin na sto kilometrów, więc całkiem w sumie przyzwoita wartość. W momencie, kiedy przestałem korzystać z silnika elektrycznego, a zacząłem ze silnika spalinowego, bardzo szybko ta wartość spalania benzyny, właściwej zasadniczej benzyny, zaczęła rosnąć i w tym momencie wynosi około ośmiu litrów na setkę, przy czym jechałem cały czas na tempomacie z tą maksymalną dopuszczoną prędkością, więc no po prostu ono sobie rosło, a jeszcze wydaje mi się, że chyba jechaliśmy dość mocno pod wiatr, co też mogło mieć wpływ, bo jednak jedziemy suwym autem bardzo wysokim. Ale dość już o tym napędzie. Pomówmy o tym, jakim samochodem jest G L E w takim właśnie odczuciu kierowcy. Jest suwem i tego się nie wyprze. W przeciwieństwie do mniejszego G L C ten samochód daje o sobie znać tą swoją dużą masą, wysokim środkiem ciężkości, z którym bardzo intensywnie walczą bardzo szerokie opony tego samochodu. Niemniej jednak fizyki nie oszukasz, jak to mówi mój kolega doktor fizyki. Po prostu jedziemy Samochodem, który waży ponad dwie tony, który jest wysoki, który jest dość kwadratowy. On musi swoje spalić, ale też z łatwością się rozpędzał nie będzie. Jeżeli już z tymi wadami sobie poradzimy, to tak naprawdę cała reszta codziennej eksploatacji, codziennego kontaktu z tym samochodem będzie dla nas przyjemnością. Mamy bardzo wysokiej jakości materiały, całkiem niezłe wyciszenie, chociaż nie jakieś super rewelacyjne. Kiedy słyszę narzekania na wyciszenie w niektórych samochodach, na przykład grupy Volkswagena, i jadę teraz tym samochodem, okej, jest ciszej, ale nie jest ciszej o te dwieście pięćdziesiąt tysięcy, która wynosi różnica pomiędzy Octavią w niezłej wersji, a tym G L E. Jest po prostu trochę ciszej. Myślę, że w klasie E czy w klasie C byłoby dużo lepiej, no bo jednak są to samochody typowo osobowe. Przestrzeni jest bardzo dużo, bo jest ten samochód, jak już podkreślałem, przystosowany tak jakby do rynku europejskiego ze swojego docelowego klienta, którym jest jednak klient w Stanach Zjednoczonych. Więc tej przestrzeni dookoła nie brakuje, zwłaszcza z prawej strony deska rozdzielcza jest bardzo, bardzo daleko i jest dosyć wąska już w odległości od jej krawędzi do, do krawędzi szyby. To, że to wszystko jest dość daleko, że ten samochód nie próbuje na siłę mnie przytłoczyć tym wszystkim, co oferuje. Drewno sprawia dodatkowo wrażenie takiego spokoju, wycisza, plus ten szmaragdowy zielony lakier sprawiają, że cały ten samochód jest takim komfortowym cruiserem. Bardzo fajnie przemieszcza się nim w trasie, oferuje bardzo dużo miejsca, bardzo dużo wygody i kilka takich dziwnych rzeczy, jak chociażby te uchwyty tutaj, które mogłyby sugerować, że można nim pojechać w teren. Ja bym się nie odważył, a te uchwyty w zasadzie nic tutaj nie wnoszą, może poza tym, że w nocy zbyt mocno świecą oświetleniem ambientowym, którego nie da się niezależnie wyregulować na nich, a niezależnie na głównych listwach, które ciągną się wzdłuż całej deski rozdzielczej. O prowadzeniu tego samochodu w zakrętach też za wiele dobrego nie mogę powiedzieć, no bo jest suwem i znowu po prostu tutaj odzywa się środek ciężkości, fizyka tego nie zmieni. Ponarzekać za to muszę na asystentów kierowcy. Tutaj zarówno asystent pasa ruchu, jak i asystenci antykolizyjni działają w sposób wręcz chaotyczny. Mimo tego, że zostali wszyscy ustawieni w sposób maksymalnie niskiej czułości, to nadal podczas wyprzedzania, podczas zjazdu z powrotem na pas nieraz ten samochód szarpnęło, bo, ktoś, bo, bo czujnik wykrył, że w pole martwe wjeżdżam, gdzie jest jakiś samochód, gdzie ja już wiedziałem, że tą ciężarówkę mam za sobą, gdzie różnica prędkości była na tyle duża, że na pewno ten kierowca nie musiałby hamować, ale jednak system uważał inaczej i to było bardzo irytujące, w związku z czym powyłączałem te systemy w całości. Efektem czego czuję się troszeczkę jak przed dziesięcioma laty w samochodzie, który nie ma tych asystentów, koncentruje się bardziej na jeździe, nie przeszkadza mi to, ale przynajmniej nic mnie nie szarpie, nic mnie nie dohamowuje, kiedy nie ma takiej potrzeby. Mercedes G L E drugiej generacji to krok w dobrą stronę. Ten samochód zaczyna przypominać znowu Mercedesa z dobrych czasów. Tutaj mamy i dobrą jakość, i dobre materiały, ale przede wszystkim z gustem poskładane i z gustem dobrane. Może to w dużej mierze jest też zasługa osoby, która konfigurowała ten konkretny egzemplarz, bo Ten szmaragdowy zielony kolor z tym jasnym środkiem, z tym jasnym drewnem w dużej ilości zastosowanym w tym samochodzie sprawia, że czujemy się tak, jak w Mercedesie sprzed trzydziestu lat. Żeby on jeszcze tylko jeździł trochę bardziej współcześnie, no ale czego możemy spodziewać się po wielkim, ciężkim suwie? No moglibyśmy się spodziewać jeszcze ewentualnie trochę mniejszego zapotrzebowania na paliwo, bo w momencie, kiedy skończy się nam akumulator, to jednak dwulitrowy diesel muszący pociągnąć samodzielnie ten ponad dwutonowy pojazd musi swoje spalić. A jakie jest wasze zdanie na temat Mercedesa G L E? Czy wybralibyście ten, czy może benzynowy wariant? Napiszcie o tym w komentarzach. Pamiętajcie o subskrypcji i kciukach w górę, dzięki czemu te testy docierają do większej ilości zainteresowanych osób. Śledźcie również mój Instagram, żeby wiedzieć, jakie auto aktualnie testuję. A ja wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.